Mam dla ciebie pewną propozycję. Szukam kogoś, kto pomógłby mi zbudować pewne urządzenie.
Urządzenie?
Pewnie miałeś kiedyś sen, który chciałbyś przeżywać znowu i znowu.
Ostatnio coraz mniej śpię, ale co to ma do rzeczy?
Jak może słyszałeś, sen dzieli się na kilka faz ze względu na jego głębokość. Jest to związane z aktywnością mózgu, która podczas snu stopniowo zmienia się. Czas, gdy mózg odpoczywa, nazywa się NREM. Trudno nas wtedy obudzić, nie mamy snów, po prostu śpimy. Dużo ciekawsza faza to tak zwany sen paradoksalny. Faza REM. Wtedy właśnie pojawiają się marzenia senne i co najlepsze, czasem zdarza się tak, że takie sny możemy kontrolować.
No ale możliwość kontrolowania snu zdarza się raczej rzadko.
Bo nie próbujemy. Mózg tak dobrze nas oszukuje, że pomimo, że często śnią nam się rzeczy absurdalne i nielogiczne, wierzymy mu, że to rzeczywistość. I fakt ten można wykorzystać.
Jak wykorzystać?
Wystarczyłby bodziec z zewnątrz. Kiedy jesteśmy w fazie REM, coś musi przypomnieć nam, że znajdujemy się poza naszym światem, w tym wykreowanym przez podświadomość. Musi przypomnieć nam, że śnimy. Nie powiedziałem ci jeszcze najlepszego o tej fazie. Występuje ona cyklicznie, w równych odstępach czasu, co 90 minut od zaśnięcia. Ta właściwość umożliwia nam stworzenie okularów do śnienia, które będą naszym impulsem z zewnątrz. Będą migały w powieki światłem, gdy będziemy w fazie lekkiego snu i my będziemy uświadamiać sobie, że rzeczywiście śpimy. I co najlepsze, możemy dowolnie kontrolować swoje otoczenie.
To jest bardzo proste. Gdy usypiasz, przycisk, który cały czas musiałeś trzymać, jest zwalniany. No i wtedy zaczyna się odliczanie 90 minut. Po upływie tego czasu diody w okularach zaczynają mrygać przez minutę. No i ten czas spokojnie już wystarcza, aby się zorientować, co się wokół ciebie naprawdę dzieje. Są tylko takie trzy zasady, których musisz przestrzegać, bo inaczej przyjdę do ciebie i rozwalę ci te okulary młotkiem, choćbyś je miał na twarzy. 1. Możesz używać ich tylko w odstępach czasu. Jedna noc w okularach, 2, 3 bez. 2. Jeżeli będziesz się chciał wcześniej obudzić, to musisz albo doznać jakiegoś mocnego uderzenia, albo spróbować popełnić samobójstwo, bo w innym wypadku twoja podświadomość będzie pewna, że jest to prawdziwy świat i będzie broniła się przed wybudzeniem. Tylko tak mocny impuls może być dla niej wystarczająco przekonujący. I teraz uwaga, punkt trzeci. Zanim będziesz chciał wydostać się ze snu paradoksalnego, musisz upewnić się, że widziałeś niebieskie światło. Jest to absolutna konieczność. Czyli niebieskie światło i dopiero potem możesz robić co chcesz. To jest najważniejsza zasada.
Jeżeli będziesz się tego trzymał, to wszystko powinno być w porządku. No, a ja czekam na raporty, jak się moje dzieło sprawuje.
Tutaj 6.
Skąd masz mój adres? Znowu chcesz.
Halo?
Co ty dajesz?
Co daję?
Nie macie od 2 tygodni w szkole.
Choruję.
Nie jesteś chory, tylko jesteś idiotą. Musimy pogadać o tym całym eksperymencie, bo to zaczyna się wymykać spod kontroli. Nie sądzisz?
Gdzie one są?
O, kolędnicy. A jak tam twoje testy?
Dostaniemy atest.
No, ostatnio ciężko nad nimi pracowałem, już nawet nie zauważam, kiedy zasypiam. Muszę odpocząć od tego, więcej spać.
Odpocząć od spania? Nie możesz tak po prostu zapomnieć o prawdziwym życiu i żyć tylko w tym wymyślonym.
Masz do wyboru dwie opcje. Z jednej strony nudne, niesprawiedliwe i skomplikowane, ale według ciebie moralnie poprawne życie w tak zwanej rzeczywistości. Z drugiej wytwór własnej wyobraźni, nieograniczony, nieskończony, jaki sobie zaplanujesz. Możesz być jego panem, robić co ci się podoba i mieć supermoce. I w tym miejscu pojawia się bardzo trudne pytanie. Co wybierzesz? Latanie czy niewidzialność? Czemu nie oba?
Gdzie są te okulary?
W garażu. Życie jest nobelą. Nie da się go <laughs> polubić na siłę.
Ej, dobra, odłóż już to.
Nie możesz ich zniszczyć.
No dobra, nie zniszczę ich, ale odłóż tego kałacha.
Raz muszę cię zabić. Raz spróbowałeś i wiem, że będziesz mi próbował odebrać te okulary. Muszę cię zabić, przykro mi. Ale nie martw się. Jak obudzę się i następnym razem się spotkamy, nie będziesz nawet o niczym wiedział.
Ale to nie jest sen, ty trzymasz prawdziwą broń.
Jesteś wytworem mojej wyobraźni, nie kłóć się ze mną. Realistycznym, ale wciąż tylko snem. Chyba jeszcze potrafię to rozróżnić.
Pamiętasz, kiedy zasypiałeś?
Nie można tego pamiętać.
A niebieskie światło? Najważniejsza zasada, widziałaś je?
Widziałem.
Nie widziałeś. Już bardziej się nie obudzisz. Zostaw to i pogadajmy na spokojnie. Dasz mi szansę cię przekonać?
Nie.
Zapomniałeś?
Nie zapomniałem.
Tym razem prawie cię przekonałem. Zaczynam być coraz lepszy. Oszukać kogoś bystrego to nie jest aż takie łatwe zadanie.
Ale samego siebie?